Wygrałem, a z nim nie wygram.
Janusz, Krzysiek jest jaki jest.
No. No.
Jest czasami humorzasty. Ja nie wiem czemu.
No.
Jakoś cię nie polubił. Nie chcę, bo ja mówię, nie chcę filmów nagrać.
Powiedział, że jak, co powiedział o tobie? Krzysiek co powiedział? Do, pod domem?
Powiedział, że ty...
A nie ma, no.
Nie, nie, on
Powiedział, że ty dziki człowiek jesteś.
tak?
Ja mówię Indianin, a on mówi dziki człowiek.
Nie, a on powiedział, że stara kobieta nie, nie, nie chce mówi, bo na nią...
Stara kobieta.
Mm, ach, to Krzysiek nie lubi kobiet akurat.
Bo, no.
To ja przepraszam za Krzyśka.
Aha, no tak. No.
Krzysiek niegrzeczny.
Ale wiesz co, to fajnie się ta manifestacja wprasowała, bo ja myślałem pojechać do Grodna, ale chyba nie wpuszczą, nie?
No. Nie wpuszczą cię.
Nie, nie wpuszczą, mimo wszystko, że to już znalazłem to.
Nie, bo Łukaszenka zamknął tą całą granicę, nie wpuszcza, wiesz, ludzi, ani w tą, ani we w tą, nie?
Aha, aha, no wiem. No także, no widzisz, no robię co robię.
No. Tak.
W każdym rejonie musi być jakiś opozycjonista, a ja jestem synem partyzanta, podoficera Armii Krajowej, podchorąży, mój ojciec.
Jasne. Tak. Yy, przywiozłem Janusza, żeby zobaczył największy zabytek Pałac Branickich.
Pie- coś pięknego, coś pięknego.
Tam idźcie, z tyłu są ogrody bardzo ładne.
Pójdę zobaczyć, ale ja chciałem jeszcze, słuchaj, ja myślałem, że tam z kimś porozmawiamy, bo chodzi mi o Suzanę, nie, żeby gdzieś tam się umyła, czy tam gdzieś wyspała dobrze, bo ja to mogę w samochodzie spać.
Nie? Tak. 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 No jasne.
No i, i co?
Mhm.
Z Krzyśkiem, żeby coś nagrać, nie? Czy się zgodzi coś?
On humorzasty, nie.
No ale i tak ma.
Powiedział, krzyczy na mnie, że mam go do domu zawieźć szybko i że boi się dzikich ludzi, że go śmieszyć chcą.
No. A ja mam jedzenia tyle, puszki bym mu jakąś mu dał, kurde, ravioli jakiś francus.
No.
Czekaj, i tak mu dam to ravioli, daj.
Hmm?
Dam, ja, czy będzie ja czy nie, to Suzana, u, u sobie ravioli. Donne boîte de ravioli là-bas. No, no, ici, ici, attendez, attendez, c'est là-bas. Vas-y sortir. Także, żeby chatę, gdzie ludzka stopa stanie, tam pokarm dostanie.
<laughs> Ja cię postrzegam jako pozytywnego człowieka, wiesz, ale Krzyśka nie przekonam.
To jak Jurek Agaciak mówił. Oj, no to miałem dwa kwiaty. Miałem, o, to do, jedno dla Krzyśka, a drugie dla ciebie.
Dziękujemy. Dziękuję.
A drugie dla ciebie. Ja, mi Murzyn przynosił z socjalu tyle, że dzisiaj jedliśmy na obiad, to wiesz?
Okej.
I proszę ciebie, mamy tego pełno, a w kole...
Lui, lui c'est comme toi, je crois.
Tak.
Vous êtes des jumeaux parce que
Thank you very much.
No.
vous aimez les mêmes choses.
Okej.
Słuchaj, to jeszcze, wiesz co,
C'est ton
Tak.
to będziemy się wzajemnie brać i nagrywać.
jumeau.
Już Krzysiek, widzisz, krzyczy na mnie. Jedziemy.
No wiem, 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 że...
Krzysiek, dostałeś i ja y, posiłek z Włoch. No.
Z Francji, przepraszam.
Z Francji.
Tak.
No.
Y, jeszcze raz mi się
Caractère, caractère,
Charaktera, tak.
przedstaw tutaj, jeszcze raz mi się przedstaw.
caractère.
Rafał Kosno, Federacja Zielonych kropka p l i kanał na YouTubie też prowadzę.
Tak, no, no to subskrybować będziemy teraz.
Pozdrawiam was wszystkich widzów. Odwiedzajcie Białystok, odwiedzajcie Puszczę Białowieską.
Tak, i zobaczcie, ravioli Murzyn mi przynosił z socjalu w Szanigani.
To wiesz, akurat bolonezy, czyli z mięsem.
Tak, tak.
Ja mięsa nie jem, ale Krzysiek je.
O, o, no to szkoda, no to, no, no to komuś innemu tam dasz i dobra.
No. Damy, damy. Pozdrawiamy was serdecznie w takim razie.
No, a Krzysiek jest co, nie?
Miło, żeście nas odwiedzili.
No, no fajnie i ja zadowolony jestem, bo tak to bym tutaj nie...
Zareklamujemy ciebie, zareklamujemy twój kanał.
Tak, tak.
Odwiedźcie Pałac Branickich, póki jeszcze chwilę jest widno, bo zaraz się ściemno zrobi.
Zaraz, zaraz, zaraz idziemy. Słuchaj, a, a powiedz mi przy okazji, wiem, a powiedz mi przy okazji, co sądzisz o Polskim Ruchu Przyjaciół Indian, gdy ja przyjechałem, mam Indianina, yy, z którym po świecie jeżdżę z Peru, a ja zajechałem przyjaciel Indian, ona też latynoska i mnie nie wpuścili na zlot.
Po drugiej stronie, jeszcze idźcie po drugiej stronie, są te ogrody. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Co byś o tym powiedział?
Janusz, powiem szczerze, nie mam pojęcia, nie znam ludzi, nie mam środowiska, więc, ale ty jesteś fajnym człowiekiem, także pozdrawiam cię.
Nie masz pojęcia. Tak? Dobra. No dobra. Panie Krzyśku, to co? Żegnamy.
Było mi, było mi miło
Do widzenia.
I dostałeś takie mięsne danie.
rękę uścisnąć. Ravioli.
Ravioli z Włoch.
Dobra. No, fajnie. Nie, z Francji to jest.
Z Francji, przepraszam.
Z Francji to jest.
No.
Dziękuję bardzo.
Panie Krzyśku, coś powiedzieć moim chłopakom. Że się mi się spotkali. Nie chcesz pan.
<laughs>
Dobra, dziękuję.
Dobra, dobra, dziękuję. Okej, hej, dobra.
Trzymajcie się, do zobaczenia na razie.
No.